Cześć Marcinie.
Halo, halo. Cześć Adam, hej. Em, Oddzwaniam, bo miałeś jakiś temat, jakieś pytanie odnośnie swojej strony internetowej agenta ubezpieczeniowego i e, mam dwie minuty, pogadajmy, może jakoś mogę pomóc.
Jasne. Problem polega na tym, że posiadam stronę w internecie, która swego czasu dość dobrze funkcjonowała w przeglądarkach, natomiast aktualnie spadłem z wynikami chociażby w goglach dość poważnie i nie wiem, co jest tego przyczyną.
Okej, okej. Em, Powiedz mi, em, ta, e, ta miejscowość, czy też to miasto, e, w którym działasz e, i w którym, na którym Ci najbardziej zależy, jeżeli chodzi o pozyskiwanie klientów, to, to jest jak, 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 jakie miasto?
Znaczy, generalnie rzecz biorąc, szukam tutaj y, cały czas klientów w swoim obszarze, czyli tak na dobrą sprawę Opole.
Okej, okej. I co? I e, jak było dotychczas? Było dotychczas tak, że e, ta cała Twoja strona miała e, wysokie pozycje, czy jakaś podstrona, czy jakiś artykuł na blogu, bo prowadzisz bloga, to jest super.
Tak, zgadza się. Tak naprawdę niektóre artykuły z bloga dość dobrze się pozycjonowały, czyli na pierwszej stronie w przeglądarkach.
Aha.
Y, Również oferta dla klientów y, biznesowych była na pierwszych stronach Gogli. Natomiast no, na chwilę obecną mogę powiedzieć, że jest to piąta, siódma, albo nawet już potem nie liczę, która strona.
Aha, jasne. No to, e, to, to znaczy tak, no, na, na szybko patrząc tylko na, na stronę, e, nie wchodząc mocniej w temat, no to mo- mogą być dwa scenariusze. Jeden scenariusz jest taki, że e, nagle e, kilku Twoich konkurentów, którzy się biją z Tobą o tę pozycję, Ciebie przeskoczyło, co jest mało prawdopodobne, żeby wszyscy naraz to wykonali jakieś tam akcje. Natomiast e, drugi scenariusz to jest może dokonałeś jakichś zmian na stronie, które spowodowały właśnie, że ten jeden artykuł, czy ten jeden wpis na blogu, tak, o, o którym mówisz, e, że spadł w wynikach wyszukiwania. I może to jest, e, może to jest to. Natomiast, jesteś jeszcze ze mną, Adam?
Tak, jestem, jestem.
Okej, okej. Dobrze, natomiast e, co, co mógłbym poradzić? Pierwsze co, to bym proponował, żebyś e, wszedł w swoje, w swoje Google Analytics dla tej strony i żebyś zobaczył, i żebyś sobie wziął na przykład okres ostatnich dwunastu miesięcy e, i żebyś zobaczył em, stronę, czy też podstronę, czy też em, adresy do swoich wpisów na blogu, które miały największą liczbę odwiedzin właśnie przez rok, przez ostatnie dwanaście miesięcy i które miały największą liczbę odwiedzin z, z Google'a właśnie, tak?
Tak.
Bo to, że tobie się wydaje, że jakaś jedna strona dotychczas miała e, wysoką pozycję i duży traffic, to nie oznacza, że, że tak naprawdę to jest ta twoja najważniejsza strona, tak? I to, to byłoby pierwsze jakieś takie zadanie do wykonania. Drugie zadanie to jest odpowiedzenie sobie na pytanie, która, którą stronę chciałbyś mieć wysoko, którą podstronę, no bo wszystkich podstron na hasło ubezpieczenie na życie Opole nie wywindujesz. Możesz jedną swoją podstronę jakąś spróbować wywindować, tak? I teraz pytanie do Ciebie, która z Twoich podstron chciałbyś, żeby była wysoko? Nie?
Tak naprawdę zależałoby mi na tym, żeby stanowczo urosły strony, które dotyczą ubezpieczenia pakietowego dla biznesu, ubezpieczenia grupowe dla biznesu. To jest coś, na czym by mi najbardziej zależało.
Ok, czyli tam wchodzę, e, klient biznesowy, tak, i, i tam dalej, na, na tę podstronę, tak?
Dokładnie tak, lub ewentualnie któryś z artykułów bloga.
Aha. Jasne, no dobrze, no to teraz jestem na podstronie klient biznesowy. Tutaj jest sporo tekstu, sensownie opisujesz ubezpieczenia majątkowe, ubezpieczenia finansowe i tak dalej. I o co bym tutaj zadbał? Zadbałbym o to, żebyś się upewnił, że na pewno stosujesz nagłówki header jeden, header dwa, header trzy, tak? To, to jest ważne dla Google'a. Ten tekst też jest, mógłby być dla użytkownika trudny w, w odczytaniu, tak? Czyli warto zadbać o, o, o akapity. Tutaj fajnie to robisz, że punktujesz te, nazwijmy to argumenty sprzedażowe, tak? To jest, to jest ok. No i to, co jeszcze zauważyłem na przykład, to to, że z tej strony no ciężko jako klient, yy, ciężko mi by było w tej chwili na przykład skontaktować się z tobą, jeżeli wszedłem na tą stronę, czyli yy, na tej podstronie już bym próbował yy, albo dać jakiś przycisk do, do yy, skontaktowania się z tobą, albo umieścił numer telefonu, albo spróbował coś podobnego, tak?
Rozumiem. Czyli tak naprawdę yy, jakikolwiek odnośnik do kontaktu, do jakiejkolwiek reakcji lub przynajmniej prowadzący do tego, że klient y, po przeczytaniu tego i będący zainteresowaniem nie musi szukać dalej, tylko po prostu od razu klika i od razu ma kontakt.
Tak. Tak, no bo wyobraźmy sobie, że ta twoja strona, klient biznesowy, ta podstrona już faktycznie jest w Google wysoko, no i teraz ja na niej ląduję, no jestem leniwy, tak?
Rozumiem.
Ja jestem użytkownikiem, który jest leniwy, jak większość użytkowników internetu i no, chciałbym się z tobą skontaktować, więc idealnym scenariuszem byłby taki scenariusz, w którym e, gdzieś na górze jeszcze widzę Twoje zdjęcie i numer telefonu na przykład, tak? Albo przycisk o zapytanie o ofertę, tak? Coś takiego. No i teraz to, co jeszcze tutaj jest ważne, to może zbudowanie jakiegoś zaufania, czyli albo informacja, od jakich firm ubezpieczeniowych oferujesz ubezpieczenia, no jakieś takie czynniki, które mogą nam podnieść po prostu zaufanie, tak? To to jest ważne. No i jeżeli dalej byś faktycznie chciał, żeby ta podstrona klient biznesowy była wysoko w Google, no to moja propozycja, żebyś raz na dwa tygodnie na swoim blogu pisał tekst, który w jakiś sposób odpowiada na problemy, na pytania Twoich klientów. Tekst powiązany właśnie z ofertą dla klienta biznesowego i każdy z tych tekstów powinien w sobie zawierać odnośnik właśnie do tej podstrony, którą chciałbyś, żeby się znalazła wysoko w Google. Tak?
Rozumiem. Tu mam do Ciebie jeszcze pytanie a propos Google Analytics.
Wal.
Y, Powinienem wejść w zawartość witryny, rozumiem, tak?
Tak. I
Zawartość witryny, wszystkie strony i na podstawie tego móc dalej określać, co, co się dzieje na stronie, tak?
tak, tak. I zakres czasowy weź sobie ostatnie dwanaście miesięcy i masz coś takiego tam jak segmenty obok zakresu czasowego i dodaj segment Google Organic bodajże, czy też ruch organiczny, tak się to nazywa po polsku. I wtedy będziesz widział dla ruchu z Google organicznego, które podstrony Twojej strony miały najwięcej odwiedzin.
Rozumiem.
I to będzie dla Ciebie informacja, nad którą z podstron powinieneś zacząć pracować, bo tam już użytkownicy lądują, tak? Więc tam mała zmiana na tej podstronie da największy efekt. To będzie Twoja dźwignia.
Rozumiem.
No.
No jest to dość, dość ważna informacja, bo dotychczas skupiałem się nad wieloma stronami jednocześnie i faktycznie mogło to nie przynieść takiego efektu, a jednocześnie to, co mówisz, wiele zmian w jednym momencie może wcale nie przynieść oczekiwanego efektu.
Wiesz co, no... No właśnie, no, no ale wiesz, to optymalizacja to jest temat e, rzeka niekończący się. No dobra, to ja Ci życzę powodzenia w tych zmianach i życzę Ci wielu klientów ubezpieczeniowych. I cóż, jak jeszcze jakoś mogę pomóc, to daj znać i pomyślimy nad tym.
Świetnie, bardzo Ci dziękuję za całą pomoc.
Dobra. Dobra, to dziękuję za telefon i do usłyszenia.
Do usłyszenia. Na razie.
Czołem, hej, hej. Okej. Mam nadzieję, że będzie dobrze.